Cześć, siemanko, z tej Michał i dziś gramy w Minecraft. Minecrafta, Minecrafta, Minecrafta. Yy, poza odcinkiem zrobiłem sobie golema. Oj, sorry, nie ten świat. Ten świat możecie sobie zobaczyć, jeśli ktoś wszedł na, na tego. Jeśli ktoś oglądał trailer. No właśnie, zrobiłem sobie golema poza odcinkiem. No i w sumie tyle. Nic innego poza odcinkiem nie robiłem. No teraz wygląda git. I musimy ściąć bambusy. Bo one już po pierwsze są za duże, po drugie kończą mi się bloki. O, dobra. Mieczyk już mi walnął. Zaraz idziemy zrobić następny. Bo zobaczcie, ściąłem zaledwie kilka bambusów i on tak. A to jest takie, że przed chwilą sobie zepsułem golema, rozwaliłem. To zrobimy sobie... Um, mam patyki jeszcze jakieś? Jo. Poproszę to i poproszę to. Nowy mieczyk i nowa siekiera. Idziemy zrobić jeszcze chyba jednego golema, bo ich tutaj bardzo dużo było. A tu są dwa. A jest tam jeden? A tam jest, tu są też dwa. Dawajcie, zaklepiemy jednego. Najpierw. Oła! Czemu mnie bijesz? To bardzo nieładnie. To ja cię mam bić, a nie ty mnie. A, akurat mi się siekierka walnęła. O! Ale szybko się zabije golema. A taką żelazną siekierką. A jak z diamentową by było szybko. Zabijemy jeszcze tego tutaj. Pana. Ła! No to boli. Nie mam żarcia.
A już się na mnie sfokusował. I idzie. A mi by się przydało ogarnąć jedzonko, nie? To że teraz zmażymy chickeny. A dobra, już wiem, gdzie mam węgiel. Bo jeszcze sobie sprawdzałem przed odcinkiem recepturę na ten. No, jak to się nazywa? To, to z ogniem. Yy, ognisko. Recepturę na ognisko sprawdzałem. Ponieważ w tej dziurze, co jest w tym domku, powinno być ognisko. O, w tej tutaj. Według mojej książki. No, jeszcze domu nie skończyliśmy, a musimy go skończyć. Mam jeszcze trzy golemy w tej wiosce, więc jak jeszcze jednego zabijemy, to chyba nie ten, nie będzie źle, nie? Idziesz, idziesz. A da... Wiem, że zmarnuję tym sposobem jedno żelazo, ale da... Ja. Bo nigdy jeszcze tego nie robiłem chyba. Chyba że na bedrocku, ile się da. A może kiedyś, ale nie wiem, czy się da na bedrocku. O, i jeszcze chcę jedną rzecz przetestować. Bo na bedrocku tego nigdy nie było. Tylko potrzebuję drewno, a nie mam. Może to mi starczy. Bo ja muszę to przetestować. Zaraz zobaczycie co, pewnie większość z was to zna. Ale na bedrocku tego nie ma. Jo, starczyło. Proszę. Ju! Da się! To jest niemożliwe. Ja pier papier. Jak ja to zawsze chciałem zrobić. Okej, mam jakieś nasionka, nie wiem. Um, ja sobie zetnę trochę bambusito. Tylko troszkę. No nie zetnę wszystkich, bo ja będę miał zaśmiecone jak jak w... nie powiem co. Już niedługo się przeprowadzimy do naszego domku.
Myślę, że o wiele szybciej będzie to przekraftować z tym, bo zanim ja to wszystko... Wow. O, dużo tego może być całkiem. dwadzieścia. Ile? trzydzieści dwa. Myślałem, że będzie dwadzieścia, tak maksymalnie dziewięć. Bierzemy całe. Chowamy recepturki i idziemy spać. Bo już mi się kończą moje bloczki. O, mam czterdzieści jeden. Myślę, że to starczy. Aha. Jaki ja jestem głupi. Znaczy dobrze, że zrobiłem te bloki, ale nie są one mi jakoś teraz potrzebne. Yy, dlatego, że po prostu już mam zrobione to. Nie tym, czym się kierką kopię. O, dobra. I teraz, poczekajcie, idę po moją książeczkę magiczną. Idę. I moja magiczna książeczka już jest na moim biurku. Teraz do tego domku. Schodki się tam później zrobimy. Potrzebujemy mm, bloki bambusa i bloki piaskowca. Ile mam piaskowca? Albo nie, zamiast bloków piaskowca zrobimy sobie te okorowane. Bo ich trzeba o wiele mniej. Ale wiadomo, troszkę ich potrzeba. I teraz jak to wygląda? Jak mamy tutaj wejście, no to tu powinno być jakiś bloczek i jednak chyba troszkę za mało wziąłem. Do końca. Ha, o wiele za mało. No to musi iść teraz tu i taka cała obramówka. No. Czekajcie, a dokładnie... Nie, no dobrze mówię, cała obramówka musi być. No to co? Musimy postawić.
I teraz to trzeba ściąć. No mamy dość bambusu, więc mi nie jest w ogóle szkoda, bo one w sekundę rosną i jeszcze pełno my tego mamy. I w każdym momencie możemy powiększyć. Ponieważ akurat bambusa ja mam dość. A na narożniku bym zrobił tak do góry. I teraz znowu do tyłu tak, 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 tak. I do końca. Aha. Temu on dalej nie szedł. Tak, i muszę tutaj wejść. O, źle mi się postawiło. Ej, ale ładny będzie ten domek. I hop. Dobra, i znowu trzeba nazbierać. Ale już, już, już to przybiera kształt. A poczekaj. Poczekaj. Bo... No tak, tu też jest. Bo nie, ten nie, bo, bo uciekną. Bo ja potrzebuję takie cztery bloczki. Mm, o nie! No uciekną. Sorry, że, że na, akurat teraz to robię, ale nie chcę, żeby mi te zwierzęta uciekły. To jest jakiś płaski piaskowiec. A jeśli chodzi o kraftowanie, to mi się nie chciało.
Czemu słyszę Endermana? To jest Enderman. Nie no, ewidentnie tu gdzieś jest Enderman. A nie wiem. No dobra. To mi dwanaście tych bloczków. I tutaj to jest tak. I w ten dwa bloki. O, i teraz to zniszczę. Postawię tak, tak. No. Gituwa. I jeszcze tu, nie? Dobrze? Ja, dobrze. Więcej bambusa, a teraz już potrzebuję ściąć. Weź mnie zabij. Dobra. Czemu ja tu jestem? Dobra. A! Liczcie moje śmierci. Spokojnie, pamiętam, gdzie to się szło. To może ja tam dojdę i widzimy się w następnym odcinku. Pa.